Siemano mordeczki, z tej strony hexo. W tym filmie przedstawię wam wszystko, co zostało dodane w nowej aktualizacji dwadzieścia trzy kropka dwadzieścia, także koniecznie go dajcie ten film do końca. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. No i mam do was wyzwanko, a najdokładniej czy w godzinę odstawienia tego filmu uda wam się tutaj wbić pięćset łapeczek do góry, a teraz bez przedłużania zapraszam do oglądania. Więc w Fortnite pojawiła się nowa aktualizacja oznaczona jako dwadzieścia trzy kropka dwadzieścia. Generalnie aktualizacja ta wprowadziła całkiem sporo zmian i na samym początku mamy sokoła zwiadowczego, czyli po prostu drona, który był do zauważenia w zwiastunie obecnego sezonu. Generalnie no to możemy go normalnie znaleźć praktycznie wszędzie, no i generalnie no to tym sokołem między innymi możemy sobie przynosić itemki, namierzać innych graczy i naprawdę robić jeszcze masę innych rzeczy. Także wydaje mi się, że ten przedmiot jest naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawy. Zostały również dodane nowe rozszerzenia rzeczywistości. Między innymi otrzymaliśmy rozszerzenie Skarb Skórka i właśnie po wybraniu tego rozszerzenia otrzymujemy mapę, która doprowadzi nas do zakopanego skarbu. Mamy również szarżę ze strzelbą i właśnie wtedy po trafieniu przeciwników ze strzelby daje to efekt wyssania zdrowia. Mamy test rzadkości i otrzymujemy efekt wysysania zdrowia po likwidacji ze zwykłych i niepospolitych broni. Mamy również zero szans, czyli tymczasowo otrzymujemy zdolność zrywu punktu zerowego po każdym przełamaniu wrogiej osłony, jak i również bohater w opałach. I po przełamaniu waszej osłony przez chwilę będziecie regenerować zdrowie i zwiększy się wasza szybkość ruchu. Także myślę, że naprawdę bardzo ciekawie, no bo otrzymaliśmy do gry oczywiście nowe perki. To nie jest, moi drodzy, wszystko, ponieważ mamy również nowe skiny. Między innymi właśnie otrzymaliśmy pierwsze spojrzenie, jak będzie wyglądał skin Rift Warden, który będzie miał później no całkiem niezłe znaczenie w fabule, bo ten ma zrobić coś z portalem, który znajduje się na mapie i teraz widzicie tego skina na ekranie, jak i również mamy drugiego skina, który też po tej aktualizacji wyciekł i wygląda naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawie. Lecz moi drodzy, to nie jest wszystko, gdyż w plikach gry w obecnym update'cie został również dodany nowy granat i jest to tak zwany, moi drodzy, granat liściasty i właśnie po rzuceniu tego granatu po prostu tworzy się krzak. Także myślę, że naprawdę ciekawie. Nie mam absolutnie pojęcia, czy właśnie granat ten już jest w grze, czy jeszcze go nie ma, ze względu na to, że jak nagrywam dla was ten materiał, to niestety, ale Fortnite po raz kolejny przestał działać. I tak, naprawdę bardzo długo czekaliśmy na nowy update i finalnie okazuje się, że gdy chcemy wejść obecnie do gry, to wtedy pokazuje nam, że właśnie udało nam się wylogować i nie możemy po prostu odpalić Fortnite'a. No i po prostu póki co, nawet jak wy najprawdopodobniej widzicie ten film, to gra dalej nie działa i pewnie za niedługo po prostu zacznie znowu działać, więc wtedy dowiemy się, czy ten granat jest już w grze. I to nie jest, moi drodzy, wszystko, ze względu na to, że kolaboracja Fortnite'a z Dead Space jest oficjalnie potwierdzona, ze względu na to, że otrzymamy właśnie jednego skina, Otrzymamy również, z tego co wiem, to dwa plecaki, jeden kilof i jedną wbudowaną emotkę i to za tysiąc pięćset V-dolców, także myślę, że całkiem, ale to całkiem przyzwoicie. Jak i również, moi drodzy, po tej aktualizacji znajduje się parę sekrecików. Między innymi jednym z takowych sekrecików jest to to, że w plikach gry zostało zaktualizowane malowanie Stranger Things, co może oznaczać, że ten zestaw po prostu niedługo powróci. Według mnie byłoby to naprawdę bardzo fajne i w sumie no to ten zestaw miał już powrócić naprawdę, ale to naprawdę wiele razy, ale teraz rzeczywiście jest na to okazja, gdyż właśnie to malowanie zostało po prostu zaktualizowane. Ale moi drodzy, to nie jest wszystko, ze względu na to, że już niedługo będą dostępne nowe dropy na Twitchu i oczywiście będą to z okazji po prostu F N C S-ów. Będziecie mogli z tego co wiem to zdobyć właśnie mogli parę darmowych nagród poprzez właśnie oglądanie transmisji na Twitchu. Oczywiście musicie mieć połączone konto Epic Games z kontem na Twitchu i wtedy będziecie mogli normalnie te dropy zdobywać. Ale moi drodzy, mamy jeszcze więcej darmowych nagród po właśnie tym update'cie, ze względu na to, że wreszcie po naprawdę bardzo długim czasie do osoby, które ukończyły właśnie wszystkie wyzwania, że tak powiem, w rozdziale trzecim sezonu czwartego otrzymają darmowy ekran wczytywania, którego do wcześniej nie otrzymali, także myślę, że naprawdę bardzo ciekawie. Jak i również, moi drodzy, mamy parę rzeczy związanych z The Kidem Laroiem. Generalnie, moi drodzy, no to do plików gry została dodana naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawa rzecz. Mowa tutaj właśnie o nowych rzeczach powiązanych z właśnie tą całą kolaboracją. Generalnie, no to możliwe, że rzeczywiście otrzymamy ten cały koncert, ale będzie on w tak zwanej królewskiej imprezie i będzie to nie jakiś większy koncert, tylko po prostu właśnie tak zwany Soundwave. No i generalnie mamy tutaj parę questów, które będziemy mogli zrobić, jak i również poznaliśmy, jak będzie wyglądała emotka właśnie The Kida Laroya. I teraz na ekranie widzicie, jak to mniej więcej będzie wyglądało, także myślę, że naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawie. Więc generalnie, no to podsumowywując całą tą aktualizację, to jest ona naprawdę bardzo, ale to bardzo przyzwoita. Pomimo tego, że musieliśmy czekać na nią tak długo, to wydaje mi się, że w miarę było warto. No ale tak czy siak na moment, jak wy widzicie ten materiał, to Fortnite po prostu przestał działać. Także no wydaje mi się, że naprawdę bardzo ciekawie. Oczywiście, moi drodzy, no to jeszcze po prostu możecie, że tak powiem, się spodziewać poprawki jakichś różnych błędów. Generalnie no to do Fortnite'a, właśnie zapomniałem też to dodać wcześniej, powrócił po prostu Deku Smash, czyli uderzenie Deku, które było już kiedyś dostępne. Oczywiście jest to mityczna broń i ta ma zostać do końca sezonu, ze względu na to, że po prostu została wyłączona podczas trwania kolaboracji. Także teraz na mapie w trybie bez budowania, jak i w trybie z budowaniem możecie normalnie znaleźć tą mityczną broń. No i parę innych właśnie błędów zostały również naprawione, na przykład błąd ze wspinaczką, błąd jakiś ze sprintowaniem, właśnie jakieś błędy z rozszerzeniami rzeczywistości i masę innych ciekawych Rzeczy, także naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawie. No i oczywiście pewnie, moi drodzy, z czasem poznamy więcej rzeczy właśnie na temat tego wszystkiego, także myślę, że również bardzo, ale to bardzo przyzwoicie. I mam nadzieję, że w miarę omówiłem wam aktualizację dwadzieścia trzy kropka dwadzieścia i jak to tutaj wszystko wygląda. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Obecnie <laughs> nawet, no, że tak powiem, nie miałem jak wam nagrać czegokolwiek z lobby, bo po prostu Fortnite dalej nie działa, także no, nie mam absolutnie pojęcia, kiedy ten zacznie działać. Możliwe, że na moment, jak wy widzicie ten materiał, to Fortnite już działa. No i co? Trzymajcie się i widzimy się w następnych filmach. Cześć!